Siemaneczko, z tej strony MJT. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na CSGO Skins. Przypominam, że strona jest dostępna dla osób pełnoletnich. Jak macie ukończone 18 lat, klikamy sobie plusik, tutaj wpisujecie kod MJT, aby otrzymać 10% bonusu do wpłaty, a jeżeli jeszcze nigdy nie użyliście kodu, to 2 zł i 10 groszy na start. Jest event, był teścik w filmie poprzednim i dzisiaj jest test, ale skrzyni ukrytej, więc zobaczymy, jak to nam pójdzie. Najpierw sobie klikamy w prezent, tu mamy kluczyk, klikamy w klucz, no i oczywiście otwieramy tym kluczem skrzynię i mamy z case'a za 42 zł. Jester to jest 1186, więc nie wiem, czy z tym polecimy, ale dzisiaj na buście za cały balans zobaczymy, ile z tego będziemy mieć. Po 3 skrzynki, czyli 252 zł i jest kilka fajnych skinów, więc liczę, że coś dobrego nam wyleci. Na buście zobaczmy 252 zł i zaczynajmy. No start, powiem wam, że jest tragiczny. Woła o pomstę do nieba, 30, 10 i 49. No okej, myślałem, że będzie jeszcze gorzej. Okej, P90 Asiimov, <clears throat> 57 Monkey Business, P90 chyba jest w miarę okej, no dokładnie, lekki profit jest, no ale bez szału mimo wszystko. P90 znowu, P2000 Obsidian i jest znowu 282, znowu lekki profit, dobra, no ta P90 tutaj widzę, że lubi wypaść. Okay, jest Uspik. Uspik wydaje się całkiem sympatyczny, więc zobaczmy. No niestety nie, nie aż tak, 95 zł. Lecimy dalej. No nie chcę nic tutaj wypaść takiego mocniejszego. Okay, tu jest Famas, jest Digielek i Galil. No tutaj 76 zł, no to tutaj ewidentnie bez szału. I tutaj dwa razy Skaucik, Digielek. No ten Glock mógłby już wypaść, nie? To bym się nie obraził. Ok, tutaj był zwrot. I trzy ostatnie. P2000 Obsidian. Ok, to sobie możemy sprzedać w sumie i polecimy raz jeszcze. Brakuje nam złotówki, no nie wierzę, hit. Nawet nie. Kupimy sobie coś za to, w sensie wymienimy. Ok, Jamka flashback. I lecimy z ostatnimi trzema. Zobaczymy, ile z tego będzie. No i poleciłem na trybie zwykłym, no my bad. Ale okej, wyleciały trzy dygielki, więc chyba nie najgorzej w sumie. To musimy jeszcze raz tak zrobić. Dwa razy Galil. I mamy z tego 1300, no więc ROI nie jest zbyt wybitny, ale oczywiście zobaczmy w ogóle, czy jest ta skrzynka na bitwach, bo to jest też intrygujące, więc sobie sprawdźmy to. 42 Ziko, niestety nie ma jej na bitwach, a szkoda, bo też chciałem sobie porobić bitewki z tą skrzynią. No to co, chyba nie wiem, czy otwieramy jedną na Jesterze, no chyba wypada, nie? Skoro to jest teścik 1186. No to musi wypaść albo tak, MK Coalition Factory New, Digielek oczywiście, AWP Fade, no albo tutaj, to już byłoby super. Obojętnie co, tutaj daje nam naprawdę super profit, lećmy z tym.
3, 2, 1, klikamy sobie i zobaczmy, co poleci. Niestety Mac 10 Last Dive. Tragedia, tragedia. 13 ziko, no i to był błąd. To był błąd, że z tym polecieliśmy. Dobra, teraz tak. Dobra, popróbujmy jeszcze trochę na busie tą skrzynię, bo czuję, że może coś ciekawego wylecieć. Okej, tutaj P90, no, czyli jest zwrot znowu, Monkey Business, okej. Kałaszek Ice Cold, no niestety teraz wypadła gorsza ta P90, bo w stanie Minimal Wear. No nie wiem, jakoś tutaj nic nie chce ciekawego wylecieć, ani ten gloczek, mimo że to nie jest jakoś mega dużo, no bo to jest 400 zł, tak? Czy ten kałach, to też wiadomo, że to życie nie zmieni, taki skin, a mimo wszystko nic nie chce tutaj wylecieć, więc chyba sobie to odpuścimy tą skrzynię. Znowu, skrzynia ukryta, która mnie jakoś nie porywa za bardzo. Zróbmy sobie fajną bitewkę. O, spróbujmy z tym, bo tego jeszcze nie testowaliśmy. Favor Box Case, 3 osoby i tryb share. Zobaczmy. Tu jest Ursus Knife, stalna węglana, jeżeli chodzi o kosy. Pewnie jakaś jeszcze jedna jest, no bo to jest 186 ziko, więc coś jeszcze musi tutaj być dobrego. Albo jakieś rękawice. Okej, no start wybitnie słaby. Moonrise, Nova i Enforcer. Okej, jest kałach, ale to jest też mimo wszystko tragedia. 21 groszy w ogóle skin. No powiem wam, że ta bitwa to... Dobra, masakra, masakra. 116. No świetny, świetny zwrot. Dobra, teraz tak, zróbmy sobie być może, spróbujmy sobie zrobić tą, nie, to jest 1200, no to bez przesady. Ale ta skrzyneczka może wjechać, brakuje nam 5 dyszek. 5 dyszek to sobie sprzedamy, ale dalej będzie nam brakować niestety. Dobra, to spróbujmy sobie zrobić bitwę. Albo się uda i zrobimy droższą, albo nie. I po prostu damy jedną skrzynkę mniej. Więc Elegant Case'ik 1 na 1. Jak wejdzie, to po prostu będzie nas stać na bitwę tamtą. I niestety, chyba nie, dokładnie tak. Przegrywamy to. Więc musimy zrobić o jedną skrzynię mniej. I jest tak, tutaj 390 razy 3, 4 osoby, tryb shared. Tutaj jest do wyciągnięcia Bayonet Marble Fade, więc no jak najwięcej. W zasadzie jeden bayonet daje już nam zwrot, można powiedzieć, więc no to jest też fajna skrzynia. Oprócz bayoneta mamy też kilka ciekawych skinów. Zobaczmy, jak poleci. No i start jest słaby, no ale czego się spodziewać. Najlepszy skin Integrale SG553, ok, tu już jest Wulkan, no ale powiem wam, że jak tak będzie leciało, no to odcinek jeden z gorszych w historii. No i tak jest, niestety tragedia. Patrzcie na to, ile dostajemy w skinach, ile wydaliśmy.
Niestety, czasami tak bywa. No i co, dzięki wielkie za oglądanie. O, w sumie czekajcie, mamy jeszcze 300 zł, to trzeba to wykorzystać. Może się jeszcze uda, nie? Nie warto już się poddawać. Radiation Case, zobaczmy sobie, jak poleci tutaj. I dostajemy petkę, okej, ta petka chyba nie jest aż taka zła. Dobra, może jednak jest, 186. Polećmy jeszcze z tym, na speedzie już. Digielek, no i widzicie, tak właśnie kończymy. Więc no, bez szału dzisiaj. Bez szału to w sumie mało powiedziane. Ok, Saved of the Kraken. No i co, dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie o kodzie MADE na stronie i o prezentach, macie naprawdę dużo ich. Bayonet, Nawajka, Good, dużo fajnych skinów. Trzymajcie się, no i siemka.